W dzisiejszym filmie zagrałem ze Splexiem na Skywarsach. Udało nam się zrobić kilka dobrych akcji, więc zachęcam też do obejrzenia tego odcinka do końca. Jeśli ten materiał wam się spodobał, to polecam zostawić lajka oraz subskrypcję na tym kanale. A ja bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Nie.
Dzisiaj postaramy się zrobić chociaż jednego wina. Odjeżdżamy tych. Dobra, jednego łukiem <laughs> i drugi też spadł.
No nie jest.
Dobrze.
Flex Pro, oh my god, o, o, ale bolo.
S pro. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobrze, dziękuję za pomoc, kolego.
A!
Nie! Jakim cudem on cię zabił?
Zabijesz go, wygrałeś, wygrałeś.
Nie! O! Dobra, klacz, klacz, klacz. Nie! Strzałą dostałem, co za ludzie niemili.
Nie.
Ty drzewko dostałeś. Dostałeś drzewko.
Okej.
O! Dobra, pierwszy kill.
Kill.
Ty, zabiłem go. Ja... Ten gościu mnie, ten kamper mnie zabił, no.
Ja.
To za człowiek niemiły. <laughs> Okej. Zacząłem to jabłuszko. <laughs> Nie, czemu spadłeś? Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
Easy.
Dobra.
O, widzisz K S?
Wygram tą grę, postaram się.
Masz tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób tylko do zabicia.
Tylko sześć osób. Ups! Nieważne, zginąłem. Dobrze. Jest! Nie!
Nie, fall damage.
Nie, kampili na samej górze, nie. Zabity? Tu, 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 tu. Nie!
Nie, nie.
Nie, nie.
Dobra, dodaj, ter-, dodaj teraz, nie wiem, green screen i napis Victory.
Victory Royale. Nie wygraliśmy żadnej gry, przynajmniej mieliśmy jakieś fajne klipy dzisiaj, więc fajne place'y bym powiedział.
Kozak klipy mieliśmy, no.
W sumie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. No to miłego dnia i papatki.
Pa, pa.
Do widzenia.
Miłego dnia i pa.